Hej, z tej strony Marzena. Zapraszam dzisiaj na kolejny, szósty odcinek z wyprawy na Batuu z naszą Arlette. Przed nagrywaniem odcinka troszeczkę ogarnęłam, naszą simkę, więc możemy działać, słuchajcie. W poprzednim odcinku miałam znowu zagwozdkę, skąd mam zdobyć tego droida. Wiecie, myślałam, że niby kupiłam go i te sprawy, ale to jest przecież zabawka, słuchajcie. Mądra ja, ale okej. Wytniemy to. <clears throat> I trochę poczytałam, słuchajcie, i już wiem, gdzie iść. Więc w tej chwili będziemy podróżować. I <clears throat> idziemy w miejsce, gdzie po prostu zakupimy. Mamy kasę, idziemy do dzielnicy. Wybaczcie jeszcze za moje trochę chrypkę, ale no trzyma mnie. Niestety kaszel. Już nie wiem co z nim, ale spokojnie, wyzdrowieje. I musimy iść w nasze ulubione miejsce. Czyli gdzie to znowu, słuchajcie, było? <laughs> Dobra, chciałam się popisać, wiecie, ale chyba nic z tego mi nie wyjdzie. Dobra, to jest to miejsce. O masakra. Ej, albo... No teraz to ja chyba gafę popełniłam, słuchajcie. <laughs> Nie, nie gafę, przepraszam. <laughs> Słuchajcie, tu trzeba. I mamy zamów zmodyfikowaną jednostkę. I robimy tak. <clears throat> Idź, kupimy. Mamy kasę, kasiorę mamy, możemy wydać. No i wybieramy, słuchajcie. Wybierzemy taki. I proszę Państwa, proszę oklaski. Zdobyliśmy kolejny punkt naszej aspiracji i idziemy dalej. <clears throat> Obejdź zabezpieczenia zamków dwóch skrzyń zaopatrzeniowych i okradnij je w dzielnicy najwyższego porządku. W sumie to nie byłoby takie trudne, ale słuchajcie, może najpierw się przywitamy. Rozmowa. Może się zaprzyjaźnimy? Majsterkować? Nie, nie chcę, słuchajcie.
Może trochę po prostu pogadamy z nim. A czemu w ogóle teraz się zastanawiam, czemu nie słychać simów? Ale okej. Grunt, że mnie słyszycie. Dobra, słuchajcie, no nie będziemy tam baju baju. Później zaprzyjaźnimy się. Musimy teraz obejść zabezpieczenie zamków dwóch skrzyń. Dobra, szukamy skrzynię. A, słuchajcie, wiem, że jedna była tu. Tu jakiś idzie gagatek nasz. Ale tu jest jedna skrzynia, to może podejdźmy tu. A co to jest tu? Uruchom protokół oczekiwania, uruchom protokół dywersyjny. Okej. Chyba się to przyda nam później. Spróbuj obejść zabezpieczenia. No tak, o to nam chodzi. Oj, myślałam, już się wystraszyłam, słuchajcie. No. <gasps> Ej, nie widział. O, jaki motyw. <laughs> No okej. <clears throat> No nie. Serio? No i co mam teraz zrobić? <clears throat> Ulepsz droida. Tu widzę, że można. Nie, zgań, nie, za co? Pochwalimy, może trochę pogadamy i wiecie, minie nam. No jest, super. A mogę użyć droida? Słuchajcie. Przepraszam. Coś robi. <gasps> Oblało się. Tylko pytanie, czy to mi się w ogóle, wiecie, zakwalifikuje. <laughs> No, tak sądziłam, że nie. A nie, tak! O Jezu, uwielbiam go już go. Uwielbiam go. Matko, kim ty jesteś? Dobra, skupmy się. <laughs> Tu, słuchajcie, są dwie skrzynie, ale tu była gdzieś taka skrzynia na uboczu. O, tu jest. To może też wykorzystamy naszego przyjaciela. <clears throat> Chodź, a ty będziesz za mną łaził? Ło! I to w ogóle jeszcze speeda masz jakiego. A ja zostałam w tamtym tym, na czatach. Podejdź tu, proszę. No Jezu, uwielbiam go. Udało się. <clears throat> Etap osiągnięty. A, super, dobra. <clears throat> No i dobra, robimy dalej, kolejny punkt. A Boże, ej, zapomniałam, mieliśmy iść hasło podać, w ogóle jaki motyw teraz. Nie zajęłam się misją. <laughs> Słuchajcie, dobra, idziemy podać to hasło naszej wtyce. Bo by teraz był niezły motyw. Zajęłam się, kurczę, aspiracją. Musimy iść do kantyny. Tak, dobrze? Dobrze chyba mówię. Dobra. Dobra. Chodź, przyjacielu, z nami. Jest nasza wtyka tu? Nie, no widzę tylko ciebie, ale ty nie jesteś naszą wtyką. A może przy okazji jakiś nie wiem, można to wypić? Zobaczymy, nikogo nie ma. Chyba można wypić. I poczekamy na naszą wtykę. A może przy okazji, nie wiem, pogadamy? Uruchom protokół rażenia. To taki w ogóle bodyguard jest nasz. Gdzie ty w ogóle wlazłaś? O, nie mogę, ej, nie, nie, no nie aż tak, proszę cię, usiądź tu. <laughs> Widzicie w ogóle fajny motyw. <laughs> Jeżdżą se. <laughs> Oj. Dobra. Gdzie ta nasza wtyka? Idzie czy nie? To taki pan z słuchawkami i z kapturem. To już wiem. Czekamy na niego. Czekamy, czekamy. O, jest, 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 jest. Podaj hasło. A to co ty na to, jak ci tu podamy to hasło, co nam powiesz? A więc jesteś nowicjuszką. Powiem ci, co chcesz, ale oczekuję czegoś w zamian, oczywiście. Najwyższy porządek pracuje nad prototypem karabinu blasterowego. Właśnie otrzymali niewielką dostawę protokołów i trzymają je w skrzyni zaopatrzeniowej w kwaterze najwyższego porządku. Ukradnij dla mnie jeden z nich. No dobra, niby to... Czyli czarną robotę mam zrobić. Dobra, słuchajcie, ukradnij prototyp od najwyższego porządku i dostarcz prototyp... Aha, dobra. Tylko jak tam wleźć? Chyba nasz przyjaciel nam pomoże, słuchajcie. Coś mi się tak wydaje.
No dobra. Musimy trochę wykorzystać go. Ja oczywiście Was proszę o komentarze, łapki w górę i subskrypcję. Nawet nie wiecie, jak to dla początkującego youtubera jest mega, mega, nie wiem, cieszę się po prostu, tak? <laughs> Z tej zmiany numerku, które widzę w programie. Więc bardzo Was proszę. Dobra, jesteśmy i słuchajcie tak, jest tu mnóstwo naszych przyjacieli, <laughs> powiedzmy. I teraz tak. W kwaterze znajduje się skrzynia zaopatrzeniowa. Obejdź zabezpieczenia zamku, by uzyskać dostęp do jej zawartości. To nie będzie łatwe zadanie. Strażnicy podobno zmieniają warty, więc doradzamy budowę droida, który pomoże odwrócić ich uwagę. Ale my mamy droida. Że co niby, że mam go coś tam mu ten? Zmodyfikować go? A teraz pytanie, którą ja skrzynię mam to zrobić? <laughs> Nie. To chyba ta. Zeskanuj obiekt o nazwie skrzynia ze sprzętem bojowym. Czy ja mogę zeskanować i nic mi nie zrobią? A gdzie mój przyjaciel? Słucha, a jest mój przyjaciel, dobra. Bo tak się zastanawiam. Grani prototyp. Skrzynia zaopatrzenia. To jest to. Boże, w końcu trafiłam. Słuchajcie, dobra. Proszę cię, umieść w świecie. Nie wiem, czy dobrze myślę, że mam go użyć. I teraz co ja mogę tu zrobić? Pożądania. Ulepsz droida, ale nie mogę. Piąty poziom, trzeci poziom majsterkowania. Serio? Ech.
Dobra, i ty sam tak naprawdę nie zrobisz nic. A chodź ty ze mną. Czemu nie idziesz? Rozmowa. Czemu nie chcesz za mną iść? Co ci się stało? Co ci się stało? Boże, a ty jak chodzisz? <laughs> Nie. Okej. I może teraz? O, dobra. No, super w ogóle. A, człowiek się uczy, słuchajcie. Cały czas się uczy. Ty proszę, Arlet, mam nadzieję, że jemu nic nie zrobią, w sensie, że mi go nie zabiorą, jak on tak podejdzie i raz, dwa, trzy. Coś tu zrobisz? Mhm. A jeszcze będę cię tu prosiła. Otwórz. O, nikt nie widzi, nikt nie widzi. Metalowy złom w ogóle. Uciekaj, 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 uciekaj. Dobra, proszę cię też. Nie wiem, wiecie, nie wiem, czy po co to robię, ale może tam coś znajdę po prostu, tak mam nadzieję. Wiem, że muszę jakiś czytnik mu dać. Ten czytnik muszę kupić, więc kurczę, znowu muszę się wrócić do kantyny. No nie. <laughs> Słuchajcie. Co znalazłam? No znowu, dobra. Więc schowaj do wyposażenia, proszę cię. Nie, nie łaź za mną, tak. Schowaj do wyposażenia. Boże, czemu ty tak łazisz? I podróżuj, proszę cię. Kupimy czytnik. Mam nadzieję, że ten czytnik pomoże. I nie wiem, czy idę w dobre miejsce. Słuchajcie, mam nadzieję, że chociaż się ze mną nie nudzicie. Ogólnie, wiecie, ciekawi mnie te misje. Znaczy, tak, może to, co mówiłam w drugim czy trzecim odcinku, że mi się podoba. Okej, podoba mi się, ale męczy mnie, zaczyna mnie męczyć, że trzeba dużo pytać się, w to mi z powrotem chodzić. Albo to chodzenie wynika z mojej niewiedzy, <laughs> więc możliwe też to to. Ale dobra, nie będziemy się na razie na tym rozczulać, co ja myślę. Jest na razie okej, słuchajcie. Mi się tam na razie w miarę podoba. Zobaczymy, co powiem przy ostatnim odcinku.
Czy tu jakiś jest chip, czy coś ten? Nie. Ja mogę kupić chipa. No i teraz pytanie znowu po raz setny. Ty przy okazji się tam załatw swoje potrzeby. Jedzenie. Jedzenie. Obiekt. Tu nie. Tu nie. A tu co mogę? Nic nie mogę. Tu. Dobra. Pytanie, gdzie ja mogę kupić ten czytnik? No, zaraz mnie coś trafi. <clears throat> No może tu, jak już to cała jest baza tych droidów, słuchajcie. Tam, gdzie kupowałam droida, no nie. Albo. Okej, ty tu coś czaisz. Może tak. Jej, kup chip osobowości. No jak byk jest, za przeproszeniem. I to wszystko pod nosem. Ech, wiecie, daleko nie trzeba szukać po prostu. Wszystko jest w obrębie Chin. I to łażenie z konta na konto to faktycznie tylko wynika z mojej niewiedzy. No ale jejku, no to gra jest, bądźmy szczerzy, no o to chodzi. Dobra, jest chip osobowości. Ruchu oporu. Jakie są dwa. Starczy nam kasy? O, jest, starczy nam na jeden. No dobra, weźmiemy jeden, no co? Dobrze, i teraz tak, podejdź tu, proszę cię. Moja Arlette. I teraz tak, chwila skupienia. Czy to jest to? Umieść w świecie. I teraz ulepsz droida, wymień chip. Okej.
Długo ci to idzie. Przyspieszymy. W ogóle te przyspieszenie w tych Simsach coś też nie halo ostatnio. No i co, udało się niby? Tak? No ale nie mogę mimo wszystko. <laughs> Ojejku, jejku. Nie, wybaczcie, się zawiesiłam chwilę. Ukradnij prototyp. Typ. W kwaterze najwyższego porządku znajduje się skrzynia zaopatrzeniowa. Obejdź zabezpieczenie zamków, by uzyskać dostęp do jej zawartości. O jaką skrzynię chodzi? Tu jest mnóstwo skrzyń. No jedyne to jest to, co ostatnio znalazłam, to to, tak? No to jest to. Ech, dobra, idź, mój droidzie. Zrób to swoje. <laughs> Wiecie, ja to w ogóle jestem jakaś niekumata. <laughs> <laughs> Ja też szukałam tą dużą, a z tyłu była skrzynia. Nie, nie mogę po prostu. Dobra, dostarcz prototyp blastera informatorowi. Okej. <clears throat> Jedziemy z koksem. Nie, nikt nawet nie zauważył. I bardzo dobrze, słuchajcie.
Damy, słuchajcie, damy ten prototyp i będziemy kończyć na dzień dzisiejszy. Ale oczywiście będę teraz tworzyć nowy odcinek, słuchajcie, więc pewnie się szybko pojawi. Więc mam nadzieję, że oczekujecie. <clears throat> Nie no, słuchajcie, teraz troszeczkę się nabijam. Dla mnie jest po prostu to fajna zabawa i mam nadzieję, że dla Was też trochę. Mimo że jest dużo osób, które strasznie krytykują ten dodatek. Ja nie będę krytykować, bo powiem Wam szczerze, gra w Simsy taka po prostu czasem mi się już nudziła. A to jest coś nowego, co mogę skupić się na chwilę, oderwać, zatęsknić za tym normalnym trybem gry. A tu jest coś innego. Przejdzie się to, jak mówię, zapomni się, pewnie już się tu nie wróci. Ale będę miała jakieś pojęcie, słuchajcie, o Gwiezdnych Wojnach. Tak to kompletnie nie miałam, a tak to przynajmniej coś tam teraz już wiem. I nadal się uczę, słuchajcie. No gdzie nasza wtyczka? Może sobie usiądziemy, odpoczniemy, albo nie, słuchajcie, może jedzenie po prostu zamówimy, bo głodna jestem. Zamów sobie, proszę cię, jedzenia. No teraz przylazł. Dobra, dostarcz. Jest paczka, jest paka. No jest super. No i czytamy, słuchajcie. Dziękuję za dostarczenie mi prototypu. Teraz <clears throat> szanse będą wyrównane. W zamian dostaniesz to urządzenie zakłócające. Możesz go użyć przy dowolnym panelu sterowania w dzielnicy najwyższego porządku. Dzięki niemu uzyskasz sekwencję szyfrującą do drzwi bezpieczeństwa kwatery najwyższego porządku. Dobrze więc, ja dotrzymałem swojej części umowy. Do zobaczenia. Do zobaczenia. Dobra, słuchajcie, Arlet moja kochana, zjedz. Aha. Zabierz swojego towarzysza, słuchaj, bo wiecie, nikt go nie podwędził. Gdzieś jest. O, się tu usiadła. No. Jedz, jedz. Dobra, słuchajcie, wykonaliśmy... O, tu mamy kolejne. Teraz tak, jeżeli chodzi o naszą aspirację, przemknij do kwatery najwyższego. Eksploruj za pomocą. Zdobądź piątą rangę. O matko, aż tak. Zdobądź sekwencję szyfrującą. Dobra. Przetestuj sekwencję szyfrującą. Złóż raport. Okej, słuchajcie, no to tam przynajmniej wiem, gdzie to jest. Dostałam w ogóle...
Chip jeszcze. Super. Co to urządzenie zakłócające? Okej. Jakieś zapiski z Batuu. Dobra, słuchajcie. Ja dziękuję na dzisiaj. Oczywiście pamiętajcie o tych wszystkich subskrypcjach, łapkę w górę, komentarz. Będzie mi naprawdę mega miło. No i co? Czekajcie na kolejny odcinek. Do zobaczenia.